Droga ekspresowa S siedemdziesiąt cztery odcinek Opatów-Nisko według planów zostanie oddana do ruchu w dwa tysiące trzydziestym drugim roku. Takie informacje zostały przekazane podczas posiedzenia Parlamentarnego Zespołu TAK dla budowy drogi ekspresowej, w którym uczestniczyli między innymi przedstawiciele Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, poseł Rafał Weber oraz prezydent Tarnobrzega Łukasz Nowak. W stosunku do pierwszego założenia, który wskazywał na połowę roku dwa tysiące trzydziestego, odcinek ten ma być oddany z półtorarocznym opóźnieniem. Ma to związek z przeciągającą się procedurą uzyskania decyzji środowiskowej. Wniosek o jej wydanie został złożony w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Obecnie wydanie decyzji planowane jest na lipiec dwa tysiące dwudziestego piątego.
Mamy półtora roczne opóźnienie. No, to oczywiście nie służy wykonaniu, dalszemu wykonaniu tej inwestycji. Oddalenie kolejnych kroków, kolejnych etapów, no to oddalenie nas od sprawnej, komfortowej i bezpiecznej komunikacji, również, również komunikacji istotnej z punktu widzenia gospodarczego, bo samorządy leżące na przecięciu wariantu wskazanego do decyzji środowiskowej liczą, wierzą i wiedzą, że ta trasa będzie oknem na świat.
Jesteśmy troszkę zaniepokojeni przedłużającym się terminem wydania decyzji środowiskowej, a wiemy dobrze wszyscy, zresztą ja też chcę Tarnobrzeg budować i swoją strategię rozwoju Tarnobrzega buduję przede wszystkim na dobrej komunikacji, na dobrym skomunikowaniu tego miasta, czy to właśnie drogowo, czy kolejowo, o czym wielokrotnie już informowałem. Natomiast S siedemdziesiąt cztery jest taką drogą, która da nam dodatkowy oddech. Zresztą nie, nie jest tajemnicą, jak spojrzymy na wszystkie samorządy, które dynamicznie się rozwijają, to są samorządy, które są dobrze skomunikowane i przez terytoria, których przebiegają czy to autostrady, czy drogi ekspresowe, bo przy takich drogach rzeczywiście lokuje się biznes i rozwija się gospodarka.
Podczas posiedzenia parlamentarnego zespołu samorządowcy z Podkarpacia reprezentujący powiat tarnobrzeski, Stalową Wolę, Gorzyce, Tarnobrzeg, jak i eksperci z regionu potwierdzili, że wariant wskazany przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad jako rekomendowany wariant społeczny jest najkorzystniejszy z punktu widzenia transportu i rozwoju gospodarczego i najmniej kontrowersyjny od strony oceny przez mieszkańców regionu mieszkających na terenie gmin, przez które S siedemdziesiąt cztery ma przebiegać.
Nie zanosi się na zmianę tego wariantu, czyli praca, która została wykonana przez nas trzy cztery lata temu w ramach konsultacji społecznych i uzgodnień z samorządowcami, jest cały czas aktualna. Czyli wariant najbardziej korzystniejszy, również na tą chwilę nie ma żadnych e, złych, e, nie, nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby właśnie w lipcu tego roku został e, wybrany do decyzji środowiskowej e, i na ten wariant została uzyskana decyzja środowiskowa.
Będę liczył oczywiście Na pomoc przy S siedemdziesiąt cztery, żebyśmy tutaj cały czas pilnowali tego harmonogramu, który według oczywiście Generalnej Dyrekcji nie jest już zagrożony, więc mam nadzieję, że już więcej tych opóźnień nie będzie i w tym trzydziestym drugim roku, szkoda, że nie w trzydziestym, ale mam nadzieję ostatecznie w tym trzydziestym drugim roku będziemy mogli tą drogą już się poruszać.
Kolejne spotkanie zespołu parlamentarnego poświęcone odcinkowi Opatów-Nisko, jak zapowiada poseł Rafał Weber, odbędzie się wówczas, gdy pojawią się sygnały, że przedstawiony harmonogram nie będzie dotrzymany.